Jak może, moi drodzy, pamiętacie, niedawno miałem przyjemność pokazać na kanale najtrudniejsze czołgi pod wbijanie trzech odznak biegłości. Ten materiał zdecydowanie przypadł wam do gustu, dlatego dziś pójdziemy krok dalej i sprawdzimy, jak to wygląda w przypadku odznak mistrzowskich asa pancernego. Wielu graczy na pewno poluje na emki, albo dla satysfakcji, albo pod misję, więc wydaje mi się, że temat może być interesujący i dla przypomnienia podkreślam, że as pancerny jest nadawany, gdy zdobędziemy więcej bazowego PD w jednej bitwie, niż średnie najwyższe doświadczenie 99% wszystkich graczy na tym samym czołgu z ostatnich 7 dni. Zwykle nie jest to proste, ale zobaczymy, jak to pójdzie oczywiście w tym filmie. Wcześniej mam dla was kilka słów o lipcu w World of Tanks. Więc prawda jest taka, że będzie to taki spokojniejszy miesiąc. Z ważniejszych rzeczy dostaniemy aż dwa dodatkowe rozdziały przepustki bitewnej. Skupią się one na dwóch kultowych bohaterach. W tym momencie jeszcze nie wiemy jakich, nie wiemy też, jakie czołgi będą do zdobycia, ale nie zmienia to faktu, że należy naszykować naprawdę sporo złota, a to dlatego, że zwykle ulepszenie takiego specjalnego rozdziału kosztowało 3,5 tysiąca złota, więc dwa to pewnie wydatek 7 tysięcy. I co więcej, Wargaming zapowiada, że 15 lipca odbędzie się specjalne kolejowe wydarzenie i w skrócie chodzi tutaj o to, że przez 6 dni będziemy dostawać codziennie 4 oferty i jedna oferta pozwoli nam odebrać coś za darmo, druga będzie wymagała wydania srebra, trzecia złota, a czwarta złotówek, także każdy coś dostanie. Oczywiście za złotówki będą najlepsze oferty i tam mają się kryć jakieś rzadkie, specjalne czołgi premium, ale w rozsądnych cenach. Ciekawe, czy będzie jakiś XM, czy może PZ, czy może Kowiec premium, może coś w końcu fajnego dadzą, czas pokaże, a za darmo wiadomo będą jakieś tam style, podręczniki dla załogi, no takie raczej drobnostki. No ale w razie czego warto trochę srebra mieć na koncie. I skoro mówimy o srebrze, no to informuję, że 28 lipca wystartuje kolejny odcinek linii frontu, więc jeśli macie właśnie problemy ze srebrem, macie go mało, no to będzie dobry okres, aby pozarabiać. No i w sumie to tyle ze wstępu. Teraz przechodzimy już do najtrudniejszych emek. Naszą przygodę zaczynamy od piątego tieru i tutaj największe wymagania ma radziecka premka, czyli Churchill 3. Pojazd, na którym wielu graczy ma rekord swojego expa, więc na pewno jest to jakoś uzasadnione. Pojazd także jest, uważam, dość dobry, także da się tym sporo natłuc. Wiadomo, no najważniejsze jest, aby dobrze rzuciło, ale jak rzuci, to naprawdę z tym karabinem, bo to jest w sumie taki karabin, idzie tutaj człowiek zrobić bardzo dużo. Pojazd strzela co niecałe 2 sekundy, może nie za dużo, ale dość skutecznie, szczególnie na goldzie tej penetracji jest naprawdę dużo i zobaczcie, jak to farmi, jak już zacznie strzelać, to przestaniesz dopiero jak czołg wroga wyparuje. No i tutaj trzeba robić, moi drodzy, mówię, 1835 expa bazowego na MK. Na pewno troszkę trzeba postrzelać, aby taka MK wpadła. Zawsze też będę wam mówił, jak wygląda taki top 3 ogólnie. I oprócz tego Churchilla duże wymaganie jeszcze na MK ma Panzer 5x4, no bo to jest też rzadka maszynka, kurde mega mocna i w top 3 jest jeszcze KW222, jest to pojazd, który Jest też rzadki i dość dobry, bo pancerny, także te pojazdy wymagają najwięcej na MK na tym poziomie. Z tej trójki chyba najlepszy dla mnie to jest ten Churchill. Zobaczcie, jak to mieli, naprawdę, no strzela, strzela, robi te obrażenia. No oczywiście no fajnie, bo to jest mała mapa, ale nawet gdyby mapa była nieco większa, to wydaje mi się, że i tak takie 2000 w dłuższych bitwach spokojnie można zrobić. Tutaj mamy małą mapę, więc może 2000 nie zrobię, <laughs> ale to bardziej kwestia mapki. Bishop. No, Bishopy ogólnie są groźne, tylko że kolega chyba nie ma klawiatury. Nie wiem, jak tu dojechał. <laughs> Myszkę może ma, ale klawiatury niekoniecznie, bo się w ogóle nie rusza. Oj, ci arciarze, kochani arciarze. Mamy 4 fragi, pokazałem wam to, co ten pojazd potrafi, czyli coś odbije, coś postrzela, nawet dużo postrzela. Gorzej jest z jazdą, wiadomo, ale mamy turbo, więc aż tak źle to nie jest. Po lewej stronie powinien być jeszcze grilla. O, proszę bardzo, raz, dwa, o, kurde, gościu, niegrzeczny jesteś. Nasi sojusznicy już tam objeżdżają tego kawulca. Czy ja mogę tego grilla wykosić? Słuchajcie, nie da rady. Kawuka też nie da rady, już zabiją go raczej. Co za chamy jedne, nic nie zostawią. No i koniec, koniec, no. No za tą bitwę, <laughs> no raczej wątpię, że będzie MK. Nie mam po prostu pytań, zrobiliśmy 1604 fragi, zobaczcie, 1000 prawie 500 expa i tylko druga klasa to pokazuje, że naprawdę tutaj wymagania są chore. No ale taki jest Churchill, zaraz przejdziemy do szóstego tieru, wcześniej jednak małe ogłoszenie. Jak już na pewno wiecie po oglądaniu początku tego filmu, szykuje nam się spokojniejszy miesiąc w World of Tanks i w związku z tym warto obczaić inne giereczki, na przykład na promocji w sklepie Eneba, przykładowo Rematch, gra dla fanów piłki nożnej, dostępna jest za 70 zł, do tego jeszcze cashback przez jeden dzień, no a na Steamie zobaczcie, wydatek to niecałe 90 zł. Z innych tytułów, które niedawno wyszły, Broken Arrow, gra taktyczna dla fanów ogólnie wojska, dowodzenia, tutaj na Steamie kosztuje 190 zł, na Enebie 138, oczywiście jeszcze cashback też jeden dzień. Ogólnie cashback jest na wszystko, więc na pewno warto wykorzystać tą rzadką sytuację. A my tutaj Doom Eternal, Pacific Drive, poprzednie części Farming Simulator, GTA 5, Detroit, Dark Souls. Oj, tych gier jest naprawdę bardzo dużo, można tak przeglądać przez kilka dni, bo sklep ma naprawdę tysiące gierek. Oczywiście także są karty podarunkowe do PlayStation, Xboxa, one także są z cashbackiem, tylko troszeczkę tutaj jest inaczej, trzeba patrzeć, raz 11, raz 5%, ale ogólnie ceny są bardzo, bardzo dobre, więc na pewno warto tym się zainteresować. Przykładowo tutaj karta o wartości, zobaczcie, 500 zł, a kosztuje 466, więc macie dużo w kieszeni i jeszcze ten cashback też 5% ogólnie. Klikamy kup teraz i po prostu płacimy jedną z wielu dostępnych metod, także polecam sklep Eneba, link do niego macie w opisie. To są po prostu jakieś jaja. Jadę, jadę już 2 minuty, moi drodzy, i teraz co? I po tym wszystkim dostaję taki prezent, bomba od arty, naprawdę człowiek może się nieźle zdenerwować. Ale tak, gramy tutaj Churchillem Gloriana.
Pojazd ten ma chore wymagania na MK 1587 bazowego expa, a wcale nie jest jakimś tam przegiętym czołgiem, bo to jest po prostu Churchill 7, ten, wiecie, brytyjski drzewkowy, tylko w wersji premium, trochę jak Churchill Crocodile. No i ten pojazd, moi drodzy, co? Właśnie wymaga tak dużo, a mówię, możliwości ma po prostu dość normalne, tak? Można powiedzieć identyczny jak czołg drzewkowy, różnica jest troszeczkę w kalibrze działa, ale pena ta sama, celność ta sama, damage na strzał ten sam i jeszcze różnica jest taka, że ten ma droższe pociski, no bo jak premka, no to wiadomo, drożej musi być. <laughs> No taka ciekawostka. No i co? Zaraz za tym Churchillem Gloriana jest faktycznie fajny czołg, czyli M6, tam trzeba 1445 bazowego expa. I na top 3 mamy KW2 Ragnaroka, on wymaga tam 1430 expa. Tak to ogólnie się prezentuje. Podkreślę, no czołg ten no ma takie wymaganie, bo jest po prostu rzadki, bo mało kto go chciał kupić ostatnio, jak był w ramach współpracy z serią Gerson Panzer, no bo był bardzo drogi, no a mówię, nie jest to jakaś tam super zarabiaczka, to jest po prostu zbyt niski tier. Niektórzy takie czołgi jak ten lubią, oczywiście ma to sens, bo to jest dość wytrzymałe, jak dobrze rzuci, ale z drugiej strony na pewno są na tym tierze konstrukcje lepsze. Jak widzicie, udało nam się tutaj chyba kolegę w Crusaderze podpalić, tak mi się wydaje, więc kurka, mam chyba piromana tutaj jakiegoś. Jeszcze jedzie lew, zobaczymy, ile za taką bitwę, gdzie przejechałem tyle kilometrów, dostanę. Mam nadzieję, że dużo za kilometry po prostu, bo mówię, 2 minuty to po prostu trzymałem W i nic nie mogę mu strzelić, bo nikogo nie było. Wszyscy uciekli przede mną. Ten czołg jest tak mocny, że uciekają przed nim. No dobra. Po lewej stronie mamy M10. Muszę gościa zignorować, skupić się na Pancerze 4. Oj, o Jezu, arta. Ej, może desant na artę zróbmy. Ej, w tym odcinku ja się znęcam nad artami. Ja wiem, jak to wygląda, ale tak, chyba mogę powiedzieć, że w tym odcinku jest po prostu zemsta. Wielka zemsta New Multishowa. Było tak, że wiecie co, całe odcinki zbierałem od arty, teraz w końcu to ja je niszczę. Lewka upolowałem, Grilla upolowałem, w sumie w poprzedniej bitwie też kogo tam upolowałem, jak on się tam nazywał, pamiętacie pewnie, Bishop, no. Multi niszczy arty tylko, tylko na arty potrafi walczyć. Tutaj kolegę wymanewrować chciałem, niestety się nie udało. Niewiele zabrakło, abym jeszcze ustrzelił tego pana nawigatora. Mimo wszystko mamy 2000 prawie obrażeń, 3 fragi, zobaczymy, ile będzie za to expa. No okazuje się, że bardzo mało, bo tylko 848, odznaka drugiej klasy, także do M-ki daleka droga. Ja tam miałem zrobić 1000 prawie 600, chłopie, to chyba bym musiał Cały team wystrzelać, chyba tak, także to był Churchill Gloriana. No i czas na tier 7. No tego czołgu to raczej nie znacie. Jest to, moi drodzy, Centurion Gloriana, który na 7. tierze ma największe wymagania na M-kę. Trzeba tutaj robić 1599 bazowego expa. I powiecie, co to w ogóle za maszynka, o co tu chodzi i tak dalej, i tak dalej. Więc jest to pojazd kolejny dodany do gry w ramach współpracy z serią Gerson Panzer i można go powiedzieć, określić w skrócie, to jest taki Centurion 1 na stoku tier niżej. Czyli bierzecie Centuriona z drzewka, tylko że w podstawowej konfiguracji dajecie tier niżej, coś takiego. Czy to jest jakieś OP? Wiadomo, że nie, ale pojazd jest bardzo rzadki, jest go bardzo mało w bitwach, no i wiadomo, jak ktoś już nim gra, to raczej kręci dobre wyniki. No i to oczywiście sprawia, że one potem są takie chury, chury, chury. Co do czołgu, nie uważam, że to jest jakaś zła maszynka. Mamy tutaj na pewno fajne opuszczanie 12 stopni, to jest pewien duży plus. Jeśli chodzi o pancerz, wiadomo, pancerz jest skromny, nawet powiedzmy, że rówieśnicy mogą mnie przebijać, więc to nie jest pancerne jakieś. Ciało powiedzmy, że akceptowane na tym tierze, tam 171 przebicia na podstawie, 239 na goldzie i alfa 150, więc no wiadomo, no to nie jest jakiś szał tyłka, ale też patrząc na konkurencję, tam też nie jest jakoś dużo, dużo lepiej, co nie? To muszę powiedzieć. Czołg ogólnie ma takie wymagania nie przez jakość swoją, tylko rzadkość. To trzeba sobie po prostu powiedzieć. Zaraz za nim jest akurat już coś bardzo jakościowego. Jest to AMX 1357 w wersji GF i w wersji normalnej, więc one jak coś mają wymagania troszeczkę mniejsze, ale przynajmniej tam no da się naprawdę dużo zrobić i obrażeń własnych, i po asyście, bo to w końcu lighty. Czołgu tego chyba jeszcze nie pokazywałem nigdy na kanale, tak sobie teraz myślę. Bo to jest tak, że no w sumie no to nie ma tutaj za bardzo czego omawiać, czego pokazywać. Jeśli patrzymy na takie, wiecie, omawianie przez 3 bitwy, no to bym was zanudził. Jako taką ciekawostkę można pokazać, ale po prostu czołg nie jest niczym specjalnym i to musicie po prostu wiedzieć. Jak będzie dostępny w sprzedaży za jakiś czas, ja oczywiście bym go nie kupił, chyba że jesteście kolekcjonerami. Wtedy, no to można. Albo fanami anime, to też można, no wtedy ma to wytłumaczenie jakieś. Ale ja nie jestem. Niektórzy się obrażają na mnie, że nie jestem fanem anime, ale no powiem szczerze, jakoś nie jestem w stanie się do tego przekonać. Ja to bardziej takie klimaty słowiańskie, jakieś, wiecie, Wiedźmin, kurka, no to coś takiego to mi bardzo leży. Takie coś to bardzo, ale anime specjalnie, no to nie jest moja bajka. Ale oczywiście jeśli wy lubicie, to w porządku, tak, nie ma w tym nic dla mnie złego. Nie obrażam się na was czy coś, tylko po prostu mówię, że no ja wolę troszeczkę inne światy.
No, powiem tak. Chciałoby się ruszyć już, a tu się za bardzo nie da. Nie da się, nie da. Susto na snajpie pewnie gdzieś tam czeka. O, fałeczka, o kurka wodna, no. Ciężko tu będzie zaatakować. Teraz trochę ryzykuję w ten sposób jadąc. Właśnie, kurka wodna. Przejechałem, pomagam koledze, bo to naprawdę wiecie co, jest fałka, to nie są żarty. Ona ma mnie na hita, ale byłem od niej szybszy. Coś strzela arta? Nie wiem, kto to strzelił. No nie, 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 no nie, no nie, no nie. Serio, tyle czasu tu jechałem, nikt nie strzelał, a teraz nagle się obudzi. Mówi, o, teraz to strzelę. Skubaniec przyczajony w tym małym tedeczku, brawo dla ciebie, gościu. No, za tą bitwę to nawet nie wiem, czy druga klasa będzie. No to mi się kurka nie poszczęściło. Rzuciło nas, moi drodzy, na dyszki, a gramy przecież ósemką. Jest to Turtle, który ma najwyższe tutaj wymagania na MK, 1609 bazowego expa. Naprawdę dużo. I zaraz za nim jest BZ i Projekt Ion. Także tak prezentuje się to top 3. Dlaczego Turtle wymaga tak dużo? Ponieważ jest bardzo dobry. Mimo tego, że rzuciło mnie na dychy, ja nie jestem jakiś taki przerażony, że nie wiem, mam się chować w rogu mapy. Uważam, że spokojnie mogę troszkę postrzelać. Może nie mówię, że będzie super łatwo, ale jest to bardzo dobra maszynka, która rozumiem, że ma takie wymagania. Po prostu da się tym sporo natłuc. Jezu, tutaj koledzy, no zasłaniają, no. Szkoda, że <laughs> S100 się bało, kurka wodna, no ale cóż. W tej sytuacji wypada powiedzieć też taką rzecz, że ogólnie będziecie widzieli w tym zestawieniu dominację premek, bo one po prostu zdobywają więcej expa, więc zawsze będą miały trochę wyższe wymogi, jak coś, tak mówię po prostu, żebyście wiedzieli. Mam tutaj zestaw dość na bogato, ale wiadomo, no mam się postarać w biciemkę, więc wiecie co, no muszę zabłysnąć, muszę się postarać. Czy się uda, zobaczymy. Mamy przed sobą Type'a 6.8, mówmy się, to nie jest taki czołg jakiś mega mocny, ale dingnął farciarz jeden. ST2, no to już jest większy problem. Bum, dostał. ST2 bokiem, nie we mnie tylko, kurna we mnie oczywiście. W pazia biednego, jak kurka. Dingam się od Conceivera, no nie, no tutaj zaczyna się robić troszeczkę nieprzyjemnie, panie, panowie. Tak być nie powinno. ST2 bardzo chyba mnie nie lubi, chyba mu się nie podobam. Nie lubi brytyjskich niszczycieli. Albo po prostu wie, że mam dobry DPM-ik i trzeba takiego zawsze gagatka szybko skończyć. Dobra, zemsta. Zemsta jest słodka. Może nie zrobię w tej bitwie tak dużo. Zresztą mówię, no takie losowanie, że chyba nikt nie oczekuje ode mnie cudów. Ale jeszcze postaram się tutaj o gąskę zdjąć, chciałem powiedzieć, nie udało się. To może ten T5 Heavy. Ono oczywiście ma mnie na dwa hity, więc to tak żarty żartami, ale to w sumie on... Nie, nie, <laughs> Palę się. Palę się do akcji. Kurna. Powiem wam, są pewne zasady na polu bitwy, tak? Nie podpala się takich biedaków tertry jak ja. Przecież ja ledwo jadę, gościu. Ledwo jadę, a ty jeszcze mnie podpalasz. Nie ma litości. Tylko brakuje jednego. Wiecie czego? Strzał od arty. O, proszę bardzo. A propos art. No jak strzeli we mnie, to się zdenerwuje. Weź tam strzel w kogoś innego, kurczę, a nie. Buraka nie widać. On może być przede mną i po prostu czekać tutaj, robić jakąś zasadzkę. Byłoby to dla niego na pewno rozsądne. Jest. Jest, jest, jest. Dostał gąskę, wyładował się. No to teraz kasacja, kurcze pieczone. Bum. Ucieknie mi tutaj, on jest szybki. Nie no, ten leopard przechodzi ludzkie pojęcie, że on tam sobie tak komfortowo snajpi. I nawet go nie widziałem. Mówię, nie no, już mi daruje, mam mało życia, kurczę, ale nie, musiał się zemścić. Co zrobiliśmy? 2700, 2 fragi, 1100 asysty. No ale też robiłem damage wysokie tiery, więc tego expa może trochę dostaniemy, ale na pierwszą klasę raczej nie wystarczy. No to przechodzimy coraz wyżej i ten czołg raczej nie będzie dla nikogo zaskoczeniem. Na 9. tierze największe wymagania na MK ma concept 1B. Maszynka, która jest po prostu przemocna, według mnie najlepsza dziewiątka, wielu graczy uważa bardzo podobnie. A to dlatego, że pojazd jest dobrze uzbrojony, do tego dynamiczny jak na czołg ciężki, oczywiście żywotny, także idzie tym naprawdę sporo robić. Tutaj mamy dobre losowanie, więc wydaje mi się, że jest potencjał na jakąś pierwszą klasę, ale też podkreślam, wymagania są duże. Na MK wymagane jest tutaj 1477 expa. Zaraz za właśnie wspomnianym konceptem jest jeszcze Tortoise i DZT, także tak wygląda czołówka. Jeśli chodzi o ten pojazd, powiem wam, że sporo nim gram, szczególnie na turniejach, więc wydaje mi się, że mam go akurat obcykanego. Nie jest to czołg, którego nie znam i którym nie gram na co dzień. Najważniejsze jest, kiedy gramy konceptem, oczywiście uważać na dolną płytę i uważać na co? Na tutaj gar. Podobnie jak zresztą w Gryfonie. Trzeba tutaj cały czas w miarę możliwości zasłaniać lufą swoje czułe punkty, ale kiedy to robimy, naprawdę już można ładnie dingać. Staram się za wszelką cenę upolować T95, ponieważ to jest, umówmy się, najgroźniejszy pojazd teraz w tej stawce. Jeśli byśmy go zdjęli, to mamy wrota otwarte do ich bazy i Defender po prostu nas nie powstrzyma. No jest już zbyt słabym czołgiem na tym poziomie.
No niestety, powiem wprost, nie <laughs> mogę tego T95 przebić. Walę w ten gar, ale nie wchodzi. W ogóle to jest taka rzecz, która zwróciła moją uwagę ostatnio, że patrzyłem sobie model właśnie T95, zastanawiając się, kurka, czemu ja tak często mam problem, że ja nie przebijam tego gara? Strzelam i kurka często nie ma efektu. Potem sprawdziłem, że tam naprawdę ten gar to taki zielony jest tylko w malutkiej części. Spora jest naprawdę wytrzymała, więc to jest taki czołg, który mnie zaskoczył. Ja zawsze myślałem, że ten gar to jakiś jest miękki, a tu dupa. No, jak widać, po tylu latach człowiek nie ogarnia takich czołgów. Trochę wstyd. Powiecie, tak, trochę wstyd, no ale co zrobisz? Bitwa ta to jest po prostu totalny przejazd po wrogach. Nienawidzę takich bitew. Chciałbym, wiecie co, mieć trochę tutaj możliwości czasu, a tutaj wszyscy po prostu umierają. Jeszcze mi się tutaj arta topi, no chamie jeden. Szacunku nie masz do innych, się topisz, kurka babokiem, no. No i się utopi, no. No i utonął. No i weźcie. Bądźcie zdrowi grając w WOTA, kiedy takie rzeczy się dzieją. No nie da się być zdrowym, bo to po prostu bardzo denerwuje. Koniec. <laughs> No za tą bitwę mówię, a może będzie pierwsza klasa, kurna. Mam nadzieję, no to mam. Teoretycznie weszła jedna pecha na ślepo 3400, ale wiadomo, tylko trzecia klasa, no bo po prostu za szybkie starcie. No i niestety na koniec muszę was rozczarować, ponieważ największe wymagania na 10. tierze ma Huragan, którego po prostu nie posiadam w swojej kolekcji. To jest kolejny odcinek, kiedy po prostu brakuje mi go, bo ma jakieś albo wymagania duże na biegłość, albo duże wymagania na MK. Może kiedyś go zdobędę i pod te filmy będę miał, a tymczasem gramy miejscem drugim, czyli Gryfonem. Huragan wymaga na MK, moi drodzy, żeby wam nie skłamać, 1412 expa, Gryfon 1366. Dlaczego Gryfon wymaga tak dużo? Ponieważ jest nowy i kupiło go przede wszystkim społeczeństwo takie bardziej doświadczone, które oszczędzało zasoby i tak dalej. No raczej mała jest szansa, że taki czołg kupuje zwykły gracz, który po prostu pierwszy raz widzi WOTA, bo za drogi i pewnie by chciał i tak już lepszy czołg, więc pojazd po prostu jest raczej eksploatowany przez totalnych koksów, którzy no byli w stanie doprowadzić te wymagania do takich wartości imponujących. Jeszcze warto powiedzieć, że trzecie miejsce zajmuje Chieftain, ale nie ten z kulek, tylko ten Chieftain legendarny za oczywiście klanówki. Także tak wygląda top 3. Jeszcze raz przepraszam, że nie gram tym huraganem, no ale mówię, no nie mam. I z powtórkami też jest tragedia, bo po prostu mało kto go w ogóle bierze tego huragana do bitew, co nie? Naprawdę, nie ma bitew, może ktoś z was go ma, wyślij mi jakieś powtórki dobre, bo <laughs> naprawdę, ja ciągle przeglądam WOT Replays i nie ma za bardzo bitew tą maszynką z tej aktualizacji. No i cóż.
Nie lubię bardzo Gryfonem robić side scrapa. Powiem szczerze, że już nieraz się przejechałem. Dostałem jakąś podpałę albo inną lipną sytuację doświadczyłem. No ale tak mówię wam, że chyba trzeba tutaj cisnąć. Kurka, Manticora na górze. Co jest grane? Czy ty Manticorą będziesz snajpił? Błyskawica. Mam nadzieję, że Kanopener tutaj się poświęci, zbierze. Ej, ta błyskawica jakaś jest dziwna. No dziwnie się zachowała. Ktoś powie, czemu nie doładowałem? Nie doładowałem, ponieważ uznałem, że nie jest to najlepszy pomysł, kiedy gościu może zginąć w sekundę. No i w sumie to był błąd, mogłem doładować. Ale nie wyszło tutaj jakoś dużo gorzej. Bardzo dużo Gryfonem się dingam, powiem wam. Nawet ta piątka na początku w dolną płytę. Czy teraz błyskawica. Ja tego czołgu właśnie nie lubię. Strasznie jestem na nim nieskuteczny. Mam wrażenie, że nie jest to po prostu pojazd, który będzie mi dobrze służył. Oczywiście kupiłem go, tam mam numerek 800 coś, ale mimo wszystko mówię prosto z mostu, że po prostu nie leży mi Gryfon i chyba jest to jeden z najgorszych czołgów z warsztatu, jaki był mi dany testować i odebrać. Kurcze pieczone, no. Gdyby to były hity, to bym tego gościa w Gryfonie rozstrzelał. Badger tutaj chce miejsce, ja go przepuszczę, nie będę hamem. Sam narzekałem, że tam mnie blokują, to teraz nie postąpię tak samo, bo to byłoby bez sensu. Chamsko zachować się wobec innych, a wcześniej na innych narzekać. Myślę sobie, żeby taranować tego Batchata. On chce zbić bazę. Kurcze pieczone, skapujemy to. Nie, no po prostu dramat. Po co kapować, panowie, nie kapujta, no. Walczyć trzeba, walczyć trzeba. Jeszcze dam radę strzelić? Jeszcze strzeliłem, bo bitwa została przedłużona. Zawsze jak się kogoś niszczy, to po przejęciu bazy jeszcze jest 5 sekund dodatkowe. No i 5300 wyszło, 3 fragi. Nawet, nawet. Ale czy to będzie MK? <laughs> No może druga klasa, może. Trzecia, druga. <laughs> No nie wiem. Trzecia klasa, Boże. Nawet nie druga. No przez cały odcinek nie wbiłem nawet jednej M-ki. To pokazuje, że nie jest to takie hop siup. Oj nie, nie jest. A bitwa nie była przecież taka zła. Niby, niby, niby. No cóż, moi drodzy. Zagrałem dla was czołgami z największymi wymaganiami od 5 do 10 tieru. Dajcie znać, który z tych pojazdów według was najtrudniej ogarnąć. No i oczywiście słyszymy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia wam. Trzymajcie się, pa pa.